No elo, y, dzisiaj jestem na Mineplexie i gram w sumie w, w sumie z moich ulubionych trybów, czyli Speed Builders, ta. E, no i co? Po prostu przejdę do gry, co? Dobra, jestem właśnie na mapie, teraz dołączyłem przed sekundą i co? Co muszę zbudować? Dawaj mi to wszystko, kurczę, nie mam miejsca za bardzo na biurku. Nieprzygotowany. Co to jest? Jako pierwsza rzecz. Sobie ze mnie żartujesz, co? Ojej, no dobra, nie wiem, czy to zapamiętam. O, już, <laughs> już zapomniałem. No to nieźle. W ogóle to w tym miejscu? Tak, to w tym miejscu. Bo coś takiego było, co? Tak. Dobra, i tu tak. Raz, dwa. Kury. Raz, dwa. I tak. Raz, dwa. I tak. I tu chyba po jednym było w ogóle. Jeszcze. I czy tak było? Tak, chyba tak. Ja nie wierzę, to zbudowałem. <laughs> Dobra, jestem kozakiem, on ma tutaj źle. Za wysoko jedno. Ten też. Co oni tak? Ale głupole z nich, ty. Co mogę rzec? Nie każdy ma milion I Q. <laughs> Ale w ogóle fajna mapka taka. Taka toksyczna. Siema Kacper. Nie, ja się nie witam z nikim. To jest pułapka na pewno. Zaraz będzie, czy chcesz trzy tysiące y, tych. W sumie nie, chciałem powiedzieć R P, ale tu nie ma R P. Dobra. E, co tu trzeba zrobić? Coś takiego. Mhm. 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 Nie, nie zapamiętam tego, nie ma szans żadnych po prostu. E, czy to w ogóle zrobię w dobrym miejscu? Raz, dwa, trzy. Tu? <laughs> Czy tu to nie wiem. Nie, nie, nie. Coś. Coś. Cosik. Ojojoj, zapomniałem już. Mhm. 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 Nie wiem szczerze. Coś takiego to było. Cholera to wie. Cholera wie i nie wiem, jak to zbudować. <laughs> Może nie odpadnę. Liczmy na to. Nie, tu było jeszcze jedno. Ups! A, zniszczyłem. Ile procent? Nie, na pewno nie najgorzej. Tak? siedemdziesiąt sześć! To całkiem nieźle. A, coś takiego. Kurczę, jakby się udało latać, to bym miał więcej punktów na pewno, co? Pewnie tak. Yy, dobra, jakiś zombiak tu jest. Taki podest. Yy, no dobra, ja obrócony jakby w tą stronę. Nie wiem, czy to jest ważne, ale no dobra. Zobaczymy najwyżej, co? Yy, tu cztery, ojojoj, nie tak. Yy. E, to akurat proste. Bo nieważne, w którą stronę on będzie. I tak się postawi w dobrą.
Także wiecie, na luzie coś takiego. Tutaj już zaawansowany budowniczy ze mnie. Jak już widać, perfect match. No i co teraz? Idę do ciebie, gościu, zniszczę ci wszystko. O. Dobra, to był mój plan, żeby zniszczyć wszystko jemu, ale się nie udało. W ogóle mam double jumpa. To też warto wiedzieć. Eee, chyba wszyscy zbudowali, co? No wątpię, że ktoś się pomylił. No, to było mega proste. Mhm. Dobra. Co muszę? Pszczoła. <laughs> To niezła pszczoła. Co? A, ten nie zbudował. Karamba. No dobrze, dobrze, że nie ja. W ogóle faktycznie, jak, jakbyśmy na takich pszczołach byli. E, ojej. Takie H jakby tutaj, H, T w środku na dwa i połączone wszystko, dobra. Dobra, coś takiego, coś takiego. Dobra. Mm, w ogóle nie wiem, co potem będę mógł tutaj robić. Ktoś ma propozycję, to ja chętnie skorzystam. Nie mam pomysłów, co grać. Mi się na przykład w tego Far Cry'a nie chce już za bardzo. Nie wiem czemu, ale... O, i git, perfect match. Tak się to robi, no, nie mam pomysłu, także propozycję chętnie usłyszę. I tyle, no. Czekamy aż ten. Rozwalimy tu kogoś. Ja mam perfect match. Oj, tu chyba kolega. No nie tym razem. Nie tym. <laughs> Co on zbudował? Ty. <laughs> Dobra. F. No F, no. Bywa i tak czasami. Żegnaj. Gościu, co mnie chciał oskamować pewnie. Yy, dobra. To kiedyś już budowałem. To kiedyś budowałem. Tu jest wiedźma. I tu jest na ile? Na trzy. Dobra. Trzy, tu jest tak wiedźma. To idzie raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. O, tutaj? Tutaj raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Mhm, dobra. I tak, ten idzie tu, ten idzie tu. I teraz trzeba zrobić tutaj naokoło. Oj, oj. Nie pomyl się, nie zdążę chyba, co? Tu jest jakby gorzej na czas, żeby to zbudować szczerze, niż na trudność. Jest dosyć proste. Gdzieś mi klocki w ogóle zniknęły. Co jest, ty? Za dużo ich chyba miałem. <gasps> Na tym piedestale jeszcze tu. A gdzie jest ten taki? Jeszcze jedna połówka. A, A odpadł gość. Oj, oj, oj. Nie patrzyłem na budynek, tylko patrzyłem, jak ktoś odpadł. Ale to jest coś takiego, taki czworokąt i tak w dół schodzi, dobra. Nie ma problemu. Coś takiego zbudować. Dosyć proste.
Chyba, że nie proste. Oj. Mi zniknął jeden bloczek i bym się... No i git. To jest proste. Ty, jeden na jeden mam z gościem, dobra. Ty pa, może się pomyli. Weź, nie, no i udało mu się. Kurczę. Dobra, już ręce spocone są. Jak nic. Dobra, tu stanę na guziku jakby co i flaga zwrócona w lewo. Dobra, e, tak, tu jest guzik. E, flaga w lewo obrócona, ona jest jakby po drugiej stronie tego. Okej. Raz, dwa, trzy. Trzy. Dobra. Jest. A ten jak tam? Jest! Nie udało mu się coś. Jest, dawaj, dawaj, dawaj. O, bo, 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 chyba się nie uda. Zdąży gość. Nie, nie wie gdzie przycisk dać. Tak jest. A, spróbuję w każdym miejscu po prostu. Chyba że? Nie! W ostatniej chwili mu się udało. O ja, ognisko jakieś, dobra. O, taki ten, no dobra, dobra, dobra. Najpierw muszę zbudować to ognisko po prostu. O, czerwony, tu taki, tu coś takiego. Mm, oj, nie tak. Nie tak. Tu coś takiego. Coś takiego. Nie, nie coś takiego. Chyba że... Oj, byczku, nie wiem. Nie wiem, byczku, jak to zrobić. Za bardzo. On pe- może też. Może taką nadzieję będę miał. O, nie wiem, gdzie to dać. Oj, chyba odpadnę. Chyba odpadnę, co? Hmm, osiemdziesiąt jeden tylko. Kurczę, no nie. Na finale idealnie. Dobra, zagram jeszcze jedną grę, bo to było mega blisko. Drugie miejsce. Smutna rzecz, smutny dzień dla ludzkości. Widzimy się w następnej grze. Dobra, jestem na kolejnej mapie, która jest ogromnym pokojem, dobra. Yy, teraz wygrywam. Nie ma innej opcji. Oj, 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 oj. Jakiś ten namiot. Oj, z wygrywaniem może być ciężko, ale no co poradzisz? Co poradzisz? Tak to jest. Tak to bywa w kolonii, nie? Jak to mawiają. Tak to bywa, mogłem to zostawić, kurczę. Sobie tak zbudował. Ale dużo osób tego pewnie nie zbuduje nawet. Pewnie już osób nawet nie wie, co to jest. Co tam zrobić. Mają już, wiecie, mętlik w głowie. Już nie wiedzą, co zrobić. A ja tu doskonale wszystko wiem.
Doskonale i pewnie buduję. Mm, skrzynka na środku. Znowu mi został jeden blok. Znowu mi został jeden blok i to mi się nie podoba mega. Także wiesz, no nie za bardzo. Nie za bardzo by mi został jeden dywan. Nie dywan, tylko ten. Mm, wełna. No ale dobra, trudno. Chyba najlepiej mi poszło w ogóle. Nie, temu. To jest zawodowiec tutaj z budowania. Pewnie tak. Będę miał problem z nim. Dobra. Mhm, to jest proste nawet. Tylko po prostu pamiętaj, że czerwony, niebieski. Dobra, już zapamiętałem wszystko. Już wszystko wiem. I pamiętam. Czerwony, niebieski. <laughs> Albo zielony. Oj, chyba nie wiem w sumie. <laughs> Najwyżej popatrzę u innych. Ta, dobra. Niebieski. Eee, ja już miałem takie, wiecie, że oj, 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 nie wiem, co tu ma być. A jednak wszystko wiem. Jednak tu wszystko wiem. I perfect building. Idealnie. Bo na chwilę mnie tak, wiecie, zamroczyło, czy zielony dać na pewno, czy niebieski. Oj, nie wiem, nie wiem. Z tymi kolorami się strasznie Antichamber kojarzy. Zagrałbym sobie w sumie. Uuu, teraz właśnie jest ten przecież. Summer Sale na Steamie. To może coś znajdę takiego fajnego. Może, może, kto wie. W ogóle co jest w tym pokoju? Jakaś szafka, ale syf. No, nie bardzo. Ale strasznie małe spodnie w porównaniu do tego pokoju. Okej, Magma Cube. Mm, na wysokości trzech są oczy, dobra. Na wysokości trzech oczy. Także raz, dwa, trzy. Tutaj będzie myszka mega słychać, ale wiecie, poświęcenie i te sprawy. Bywa i tak, tak się czasami dzieje. Dobra, tu sobie tak zrobię. I tu raz, dwa. Raz, dwa. No i zawodowiec po prostu. Ja powinien być esportowcem w speedbuilderowaniu. Normalnie, pamięć absolutna, jak wszystko wygląda. I lecimy. Nie ma, że nie. Dobra. Ktoś jeszcze nie zbudował? Ten nie zbudował. Dobrze. Nie ma miejsca na takie. W ogóle patrzcie, jak to odpada. Tędy, tędy, tędy. I może tak będzie odpadało, co? I ja wygram. To jest jakby, wiecie, logika. Tak działa. A nie, bo tam jeszcze ktoś odpadł. Dobra, cały mój plan poszedł. Big Larry. O nie, to jest najgorsza budowla na świecie. Na pięć jest do góry, pięć na pięć kwadrat, dobra. pięć na pięć, raz, dwa, trzy, pięć. Raz, dwa, trzy, pięć. Raz, dwa, trzy, pięć. No dobra, może dam radę. Mm, tu w środku musi być taki, wiecie, trzy na trzy.
Potężny kwadrat. Ja nienawidzę tej budowli. Ja kiedyś też musiałem to zbudować i po prostu byłem w szoku, jak to coś zobaczyłem. To jest okropne. To jeszcze twarz musi być. To zostawię tutaj z przodu. Ten wypełnię jakoś zaraz. Mm, o, już myślałem, że mi się szkło skończyło, ale to był fail. Wiecie, buduję, buduję i mi się szkło kończy. A dużo osób tego. Ja ciekaw jestem, czy ktokolwiek kiedyś to zbudował na fulla. Nie, na pewno był taki ktoś, ale dobrze mi poszło nawet. Szczerze mówiąc. No całkiem git, osiemdziesiąt cztery procent. Jestem zaszokowany. Wręcz. Jestem zszokowany. O ja, to kod jest, dobra, <laughs> nie wiedziałem, co to jest. Bip, bup. Oj, co to za schody? Dobra, postawię zwykłe może, po prostu też zadziała, nie? Tutaj taka pelerynka. Dobra, raz, oj, oj. Raz, dwa. Raz, dwa, taka tutaj będzie jeszcze pelerynka. Bo w tym taka była, nie wiem, czy to kreskówka, chyba kreskówka, co? Ja nie wierzę, zepsułem. Zepsułem, zepsułem, zepsułem. Tak ma być. O, i teraz będzie dobrze. Teraz będzie bip, bub, bob. Ten bip, bub był trudny, powiem wam. Raz, dwa, mm, trzy, cztery. Nie tak. Nie tak było. Oj, oj, oj. To zepsułem. czterdzieści procent. Nie wierzę. Dobra, odpadłem jako trzeci. Trzecie miejsce nie tak źle, co? Nie tak źle. Także co? To na tyle. I yo.